Dzień dobry, drodzy słuchacze, witajcie w kolejnym odcinku cyklu Odkrywanie siebie, samorozwój i tożsamość zawodowa. Dzisiaj wspólnie z Tatianą zgłębimy temat dylematów i barier związanych ze zmianą pracy. Porozmawiamy dzisiaj sobie o obawach, które towarzyszą zmianie ścieżki zawodowej, ale też poproszę Tatianę, żeby nam opowiedziała o przełamywaniu strachu przed zmianą. Spróbujemy rozpoznać własne pragnienia i kompetencje i Wam poradzić, jaką strategię, skuteczną strategię zastosować właśnie przy zmianie, jakie kroki byłyby tutaj właściwe. Jest ze mną dzisiaj tradycyjnie Tatiana Galińska, która szkoli biznes z emocji i uczy zarządzania sercem. Jako mentor pracuje autorską, holistyczną metodą, która łączy trudne emocje i biznes. Dzień dobry, Tatiana.
Dzień dobry. A ze mną, jak w każdym odcinku, jest Agnieszka Bełz, która jest <clears throat> headhunterką, jest osobą, która wspiera z jednej strony pracodawców i właścicieli biznesu w pozyskiwaniu najlepszych dla nich ekspertów oraz również wspiera osoby, które wkraczają na rynek pracy, które chcą zmiany, poszukują swojej nowej ścieżki zawodowej.
Dokładnie tak. Dzień dobry, witajcie już w nowym roku.
Menadżer sercem jest dla Ciebie, bo dotyczy emocji, zarówno w biznesie, jak i w życiu. Biznes to ludzie, a ludzie to emocje. Ja nazywam się Tatiana Galińska i w tym programie pomogę Ci stać się mamagerem, czyli wyrozumiałym i życzliwym ekspertem, który jednocześnie nie niańczy innych. Bo każdy z nas jest menadżerem swoich emocji. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Moi drodzy, dzisiejszy temat jest tematem, który wracał do nas wielokrotnie i postanowiłyśmy dzisiaj ubrać to w takie 4-5 ważnych bardzo punktów, <clears throat> które z jednej strony, tak jak w każdym naszym odcinku, i Agnieszka, i ja będziemy podpatrywały i podpowiadały z każdej z naszej strony i perspektywy. I w związku z tym, jeśli pozwolisz, Agnieszka, to przejdę do pierwszego pytania bardzo ważnego. No właśnie ten, który wywołałaś już na samym początku, czyli jeżeli ktoś myśli, gdzieś tam w nim zakiełkowało takie właśnie marzenie, pragnienie, potrzeba, nie wiem jak to dobrze nazwać, żeby zmienić pracę, to z jakimi dylematami najczęściej spotykasz się, kiedy kontaktujesz się czy przebywasz ze swoimi klientami?
Oczywiście te dylematy i te obawy są różne, tak, w zależności od kandydata. Natomiast powiem Wam szczerze, że teraz na początku roku, jak ludzie wrócili do pracy po już dosyć długiej przerwie świąteczno-noworocznej, to jedna z właśnie kandydatek, która umawiała się ze mną na konsultację, powiedziała mi tak: Agnieszka, ja się umówiłam z tobą, dlatego że ja już po prostu wiem, że ja już dłużej nie wytrzymam w tej pracy. Po prostu nie sprawia mi przyjemności łażenia dalej do tej pracy. Wiem, że dużo zarabiam. I to był taki, tak, pierwszy punkt, który usłyszałam, czyli obawiam się, tak, a miałam takie próby, że na rynku tyle się na tych stanowiskach, na którym ja jestem, nie zarabia, a ja bym chciała już pójść do czegoś nowego, bo jestem ponad dekadę w jednej firmie. No i to jest taka pierwsza obawa, tak, czyli czy tam, gdzie trafię, to czy mogę liczyć na takie same lub wyższe zarobki, czy mogę liczyć na rozwój, czy atmosfera pracy to będzie to, co mi pasuje, tak, czy ona będzie zbieżna z tym. Boimy się trochę zmiany środowiska, czy nie trafimy z deszczu pod rynnę, tak, czyli na gorszego szefa, na gorsze środowisko pracy, współpracowników, ale też na, słuchajcie, takie rzeczy związane nawet z poziomem poukładania firmy. Także to są różne rzeczy, ale to są też takie rzeczy, słuchajcie, związane na przykład z tym, jak się moje życie zmieni, jeżeli podejmę taką zmianę, bo dzisiaj sobie pracuję na przykład w hybrydzie 2+3, czy tam 3+2, albo w ogóle raz w tygodniu, tak? To zależy, co dla kogo jest istotne, jakie ma kryteria właśnie podejmowania decyzji, jak ma życie zorganizowane. Więc podsumowując, jednym słowem, najczęściej boimy się, że utracimy to, co mamy, ale z drugiej strony, Tatiana, tak jak ty zawsze mawiasz, chujowo, ale stabilnie.
<laughs> Tak.
Czasami po prostu wcale nie jest nam dobrze, ale boimy się wyjść do tego, żeby nam było lepiej.
No to wiesz co, jedno, jak zaczęłaś mówić, to przyszło do mnie takie jedno zdanie, które ja kiedyś dawno, dawno temu usłyszałam, że ludzie zaczynają, my jako ludzie zaczynamy w pewnym momencie mieć tą świadomość tak zwanego dobra utraconego. I to nas tak blokuje, tak? Czyli nagle do mnie dociera, że ja mogę stracić coś, co mam, zaczynam to może doceniać, ale jednak te lęki są większe i te dylematy właśnie wtedy się pojawiają. Świadomość dobra.
Tak, ale słuchajcie, ostatnio jak miałam jesienną edycję programu mentoringowego grupowego, to z kolei była kandydatka na stanowisku menedżerskim, która w trakcie tych kilku tygodni wspólnej pracy doszła do wniosku, że ona ma dobrą pracę, jest w dobrym miejscu, dobrze zarabia, ma bardzo dobry zespół i ma bardzo adekwatny zakres obowiązków w stosunku do swoich kompetencji. I stwierdziła, jestem wdzięczna za ten program, bo właśnie odkryłam, że tu, gdzie jestem, jest dobrze i jestem też przygotowana już na zmianę, no bo wszystkie kroki do zmiany przeszłyśmy. Ma piękne CV, ma przygotowany profil na LinkedIn i tak dalej, ale nie będę tej pracy zmieniać. I to też jest okej, decyzja.
Tak.
Także czasami nam się wydaje, że trawa gdzie indziej jest bardziej zielona, ale spotykamy się w małej grupie, gdzie ludzie opowiadają, jak jest w innych firmach i nagle się okazuje, że w mojej firmie jest naprawdę okej.
<laughs> No to słuchaj, to jeśli pozwolisz, to przypomniała mi się króciutka przypowiastka, dokładnie ilustrująca to, co teraz powiedziałaś. Jest taka przypowieść o takim rolniku, który chciał sprzedać swoją ziemię. Miał piękną ziemię, którą od lat, to była taka ziemia, którą dostał też oczywiście w spadku po <clears throat> swoich rodzicach, <clears throat> taka ojcowizna, którą pielęgnował całymi latami, ale w pewnym momencie czuł już wielkie znużenie, brak perspektyw, brak możliwości rozwoju, to już było dla niego takie po prostu pospolite i uciążliwe i postanowił sprzedać całą tą ziemię i wielką gospodarkę i te wszystkie sady. I zaprosił takiego specjalistę od nieruchomości, który też miał talent marketingowy, żeby on to wszystko zobaczył, opisał w tym ogłoszeniu, żeby dokonać sprzedaży. <clears throat> I ten specjalista przyjechał, to wszystko sobie obfotografował, opisał, zrobił z tego specjalną ofertę i przed wystawieniem tej oferty sprzedaży przyjechał skonsultować się z tym właścicielem i mu to wszystko przedstawił. Opisał mu wszystkie walory tego terenu, tych obiektów, tego wszystkiego, co tutaj można zrobić, zobaczyć. I sam ten rolnik, słuchając tej opowieści, powiedział: wie pan co, dziękuję za to wszystko, nie sprzedaję, to jest fantastyczne miejsce.
Dokładnie.
To jest to.
No właśnie, więc do takich procesów też możemy dojść w trakcie, kiedy wydawało nam się, że jest nam potrzebna zmiana, a wcale może niekoniecznie jak głębiej wejdziemy, jej potrzebujemy. No ale co innego z kolei jest to przełamywanie strachu przed zmianą, której de facto naprawdę potrzebujemy. I tu pytanie, Tatiana, do Ciebie. No właśnie, jak to jest z tymi naszymi strachami? Jak to jest z tymi pokonywaniem tych takich wewnętrznych barier? No i co w ogóle z tym zrobić?
No właśnie, ja myślę sobie, że nie powiem chyba nic odkrywczego, bo to są te rzeczy, które my już gdzieś tam z tyłu wiemy i często też moi klienci w moich programach mentoringowych klientki mówią, no kurde, ja to niby wiem, ja już to przecież niby słyszałam, a jednak, prawda?
Tak.
Więc powiem tak, ja pracuję <clears throat> od lat, już ty też jest Ci znana, bo wiem, że też te narzędzia znasz, mapa poziomu świadomości Hawkinsa, która nam tam bardzo dużo mówi o tym wyjściu z trybu walki, wejściu w tryb mocy, kiedy my stajemy do poziomu odwagi. Ja zawsze o tym przypominam, bo nie wszyscy wiemy, no bo tutaj mamy strachy i teraz pytanie, czym jest odwaga, żeby dokonywać tych zmian, prawda? Ja zawsze mówię, że najczęściej kojarzy nam się, że po drugiej stronie lęku czy tych obaw, strachów leży odwaga. Z jednej strony tak, ale myślę sobie, że w dużej mierze jest tak, że po drugiej stronie lęku leży wiedza. <laughs> Że leży wiedza, bo najczęściej jest tak, że jak my czegoś nie wiemy, to te nasze lęki wzrastają, tak? Niewiedza, nieznane, właśnie ten lęk przed tym nowym powoduje, że my mamy czarne scenariusze w naszej głowie, nie dokonujemy tych zmian. I Jak ktoś mnie pyta czasem, no ale co to znaczy stanąć do tej odwagi, to ja mówię, no to są takie dwie rzeczy. Stanięcie w prawdzie ze sobą zawsze jest najtrudniejsze i myślę sobie, że to, co my mamy zrobić sami ze sobą, to jest po pierwsze stanąć w tej prawdzie, czego ja tak naprawdę chcę, czy to będzie moje, czy to mi się w to wpisuje, ale to są te dwie emocje takie, jakże dla nas ważne, żeby stanąć w prawdzie ze sobą.
Mm.
To musi być wejście przez poziom wstydu i tej dumy niesłusznej, która gdzieś tam nas ciągle blokuje, prawda?
Mm.
Jak sobie to zrobimy, jak wejdziemy, przejdziemy, ja nie mówię, że to jest łatwe, ale jak stajemy w tej prawdzie, to nagle się okazuje, że no właśnie, to jest ta wiedza, mówi się, że wiedza nas transformuje. No dobra, wiedza nas transformuje z jednej strony, ale wiedza bez działania, tak jak było w modelu Cash w naszym poprzednim <laughs> odcinku, wiedza bez działania to jak mówi Dispenza jest jedynie filozofią, a my nie chcemy filozofować.
Tak.
I tak sobie pomyślałam, że tych takich, staram się wyciągnąć teraz, bo w wielu odcinkach też mówiłyśmy o tym, co nas blokuje, więc jakby podsumowując tutaj i dodam coś nowego. Z jednej strony mamy trudne emocje, które nas trzymają, bardzo trudne emocje.
Tak.
Też w wielu sytuacjach do przepracowania. Po drugie, wszystkie silne programy i przekonania, które niesiemy w sobie, to są też nasze blokery, które będą nas trzymały w tym potrzasku, że my nie dokonujemy tych zmian i się jednocześnie ten strach cały czas podlewamy i pielęgnujemy przez czarne scenariusze. Kolejna rzecz, którą chciałabym dorzucić w tym strachu, to jest coś, co jest związane z tak zwanymi powinnościami.
Mhm.
I ja kładę duży nacisk na to, żeby odróżniać obowiązki od powinności, bo obowiązki najczęściej to są rzeczy, które wynikają z jakichś naszych formalnych, z jednej strony umocowań, z drugiej strony z jakichś naszych stanowisk pracy, pełnionych funkcji. To są nasze obowiązki. Natomiast bardzo często powinności to są takie rzeczy, które są bardziej w stronę moralności i bardzo często podlegają osądowi. I my, nawet samo słowo, jakby tak popatrzeć semantycznie, to powinność, powinność, czyli ja się czuję winna, jeśli ja tego nie zrobię.
Mm.
I ja bardzo często powtarzam, jak też mówię, chyba przy przekonaniach o tym mówiłam, że powinności to są bardzo często powinności z dupy, które nie wynikają tak naprawdę z żadnych przepisów, że ludzie bardzo boją się osądu innych ludzi i tych zmian nie dokonują. I to stawanie w prawdzie ze sobą to jest odpowiedzenie sobie na pytanie, czy ja tego nie robię, bo się boję właśnie osądu, czy w końcu mogę stanąć w prawdzie ze sobą i w końcu sobie zrobić dobrze, tak żebym ja miała dobrze, żebym ja się czuła z tym komfortowo. I to są bardzo trudne dylematy, ale myślę sobie, że każda z osób, która nas słucha czy ogląda, jakby poszła do jakiegoś mentora, coacha, wspierającego jakiegoś i jakiejś innej osoby, to każda z nich w pewnym momencie chyba do tego samego mianownika dojdzie, że stawanie w prawdzie ze sobą jest kluczowe w tej robocie. Że wtedy musimy te maski ściągać tego samooszukiwania się i wtedy wchodząc w poziom odwagi będziemy wiedzieć, jaki jest koszt zmiany, o tym też już mówiłyśmy w naszych odcinkach.
Mhm.
Ja to tak widzę i myślę sobie, że powinności to jest ta rzecz. I druga, ostatnia już na koniec, którą chciałam dodać, to jest to, że mamy coś takiego, co nazywamy lojalnością do rodu. To jest bardzo często totalnie nieuświadomiona rzecz, którą ciągniemy i miałam, ty pewnie też, no bo już jakby stricte zajmujesz się rekrutacjami i pracujesz w temacie zmiany pracy zawodowej, natomiast ja przy moich klientach spotykałam się wiele razy z takimi bardzo silnymi, naprawdę silnymi stwierdzeniami, że na przykład ludzie kończyli podwójną ilość studiów albo innych kierunków, dlatego że z lojalności do rodu, do mamy, do taty wybierali takie zawody, które na przykład były już zawodami wykonywanymi w tej rodzinie, kto nie dawał im w ogóle możliwości ustanowienia własnej autonomii, że oni mogliby wybrać inaczej. I potem kilkanaście razy słyszałam takie zdanie. Odfajkowałam już jedne studia dla matki, żeby się ode mnie odwaliła, a teraz poszłam na takie studia, które chciałam zrobić. Więc lojalność do rodu powoduje, że my nie pójdziemy dalej, no bo czuję się w powinności tego, co moja mama robiła, albo ja nie mogę mieć lepiej niż moja mama na przykład. To też sobie tego nie uświadamiamy, jakie my możemy ciągnąć programy, prawda?
Tak.
Że z lojalności do takiego stanu jakiegoś na przykład materialnego ja nie pójdę dalej w zarabianie, no bo nie mogę zarabiać więcej. To jest głęboki program podświadomy, ale ta lojalność do rodu i trzymanie się tego, co tak naprawdę nie jest nasze, jest znowu elementem stawania do prawdy ze sobą, tak? Czy to jest moje, czy ja realizuję na przykład, nie wiem, niespełnione oczekiwania moich rodziców i mam 40 lat i nadal się męczę w tej robocie, a wiem, że mogłabym inaczej, bo mam inne marzenia, inne plany, co innego mnie zupełnie kręci, nie?
Tak.
Nie wiem, spotkałaś się z czymś takim?
Tak, jak najbardziej, tak właśnie może być. Zresztą to, co mówisz, to jest nieświadome, bo nam się wydaje, no nie, no bez przesady, no kto by nie chciał zarabiać więcej niż rodzice. No na poziomie świadomym tak nam się wydaje, ale podświadomie potrafimy zablokować wiele takich rzeczy, czy dotyczących pieniędzy, czy wielu innych aspektów.
Tak.
Ale o tym to pewnie w ogóle kolejny odcinek, bo to też gruby temat.
Tak, temat gruby.
Wróćmy może do agendy naszego spotkania, bo mamy ten strach, mamy te dylematy, mamy te obawy, wiemy, że jest tam strach, wiemy, co może za nim stać, czyli dużo takich kwestii, o których powiedziałaś, emocjonalnych, no ale właśnie też ta prawda, stanięcie w prawdzie ze sobą, no, potem w odwadze, no i właśnie uświadomienie sobie, że może tutaj chodzi też o lojalność do rodu.
Tak, no właśnie. Mhm.
Natomiast jak my w ogóle, Tatiana, możemy rozpoznać własne pragnienia? Jak zrozumieć, czego my tak naprawdę w życiu chcemy? Ja zaraz się odniosę oczywiście do życia zawodowego, ale jak ty byś ze swojej perspektywy powiedziała, no dobra, no czego ja tak naprawdę chcę? No przecież ludzie do ciebie trafiają i mówią, Tatiana, bo ja bym chciała zmienić w swoim życiu to, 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 to i tamto. A pewnie często się okazuje, że tak naprawdę to chcą zmienić zupełnie co innego.
Mhm.
Jak to odkryć, to jest to moje, nie?
Ach, to ja trochę powiem przekornie.
<laughs> Tak, odpowiem przekornie. Bardzo często ktoś, kto przychodzi z tym takim oflagowanym zewnętrznie takim projektem typu ja bym chciała, czy chciałbym zmienić to, to, to i to, to jak się zaczynamy w tym wszystkim gdzieś tam dogrzebywać, to się okazuje, że w dużej mierze ludzie chcieliby, żeby to inni się zmienili, a nie oni. <laughs>
A, dobre, dobre, tak.
To chciałabym tak odpowiedzieć.
Prawda.
Więc tutaj, kochani, trochę wchodząc w tą moją rolę mentorską, chciałabym zaapelować i przypomnieć, chociaż wiem, że nasi słuchacze pewnie o tym już wiedzą, bo chyba gdzieś to było w naszych rozmowach już przeskakiwało. Natomiast no, samorozwoju i w tym szukaniu siebie, w tym stawaniu w prawdzie, to jest zawsze historia o nas i dla nas i to jesteśmy my. Więc wszystkie <laughs> zmiany, wszystko, co się dzieje, zawsze zaczynamy od siebie. Tak jak mnie kiedyś moja mentorka mówiła, Tatiana, i zapamiętaj sobie raz na zawsze, nie ma jej, jego i tamtych, jesteś ty. Ja sobie to bardzo wzięłam do serca. Więc to może tak, to na początek trzeba by sobie odfiltrować, czy ja bym chciała jednak tak naprawdę to, żeby inni się zmienili, a nie ja, bo przecież ja jestem okej, <laughs> ale to oni nie są okej. No i teraz tak, jak się pojawiają, no właśnie, to co do nas przychodzi, jakie są moje pragnienia i tak dalej, no to trochę będzie to przyklejone do tego, co powiedziałam przed chwilą, nie chcę się powtarzać, to jest znowu stawanie sobie w prawdzie, czy na przykład to, co do mnie przychodzi, to jest moje, czy mnie się tylko wydaje, że to jest dla mnie. I tutaj dzisiaj przed naszym odcinkiem też, jeśli pozwolisz, do tego przykładu się odniosę, który się pojawił. I to jest bardzo ciekawe, bo czego ja bym, znaczy co mogłabym doradzić? Jeżeli stajemy w prawdzie ze sobą, to możemy sobie sami zadać pytanie, czy to jest naprawdę dla mnie. I to są kolejne 2 czy 3 pytania, które sobie możemy zadawać, a jeżeli mamy wątpliwości albo boimy się głośno wypowiedzieć to, co tam nam z tyłu głowy siedzi, to jeżeli mamy sprzyjającą i ciepłą osobę, która da nam naprawdę dobry feedback, to po prostu zapytajmy. <laughs> Tutaj to się wydarzyło, trochę zakulisowo może zdradzę słuchaczom, bo przyszła do mnie, właśnie to, co do nas przychodzi, to, co nam wpadnie w oko, w ucho, możemy potraktować albo jako wyzwanie, albo jako zagrożenie, albo może w ogóle przelecieć i umknąć naszym zmysłom i nic z tym nie zrobimy.
Tak jest. <laughs>
Warto jest jakoś zareagować. I to, co dzisiaj do mnie przyszło, pewna oferta, no jak wiecie, ja jestem freelancerem, pracuję na własny rachunek od lat wielu, ponad 16, ale przyszła do mnie kiedyś, wpadła mi w oko taka oferta. <laughs> Tak zwana. I oczywiście to nie była opcja pracy na etacie, bo to nie jest moje, natomiast pojawiała się tam opcja aspektu B2B.
Ale właśnie, zadałam sobie pytanie i też poprosiłam Agnieszkę, żeby dała mi feedback, która dała mi mega cenny feedback, który siedział gdzieś z tyłu w mojej głowie. Ale to było właśnie takie pytanie, czy ja naprawdę tego chcę, co ja z tym zrobię, w jaki sposób ja to wplotę w moje życie, jak bardzo zmieni się moje życie, czy ja będę to w stanie obsłużyć. Więc wnioski, do których doszłam, przyszły dosyć szybko i to były takie ważne pytania, więc jeżeli nie mamy sami w sobie takiej gotowości i odwagi, żeby sobie jeszcze zaufać na 100%, to warto dopytać. W efekcie pewnie ostatecznie i tak podejmujemy z własnych bebechów nasze decyzje, ale to, co dzisiaj się wydarzyło, było dla mnie bardzo cenne, więc ja się do tego przykleję, że tak warto robić, warto zapytać.
Okej. To ja powiem może ze swojej perspektywy dwa słowa na ten temat i oczywiście z perspektywy osób, które ze mną pracują i na takich najczęściej powtarzających się tematów.
<laughs>
To rozpoznawanie własnych pragnień i kompetencji to jest główny temat i taki właśnie jeden z takich dylematów, jak przychodzą do mnie kandydaci i mówią, chcę zmienić pracę, ale pracuję na przykład już na eksperckim czy menadżerskim stanowisku, no i skąd ja mam wiedzieć, w czym ja tak naprawdę jestem dobra, no przecież okej, no bo to branża, to coś tam. I my trochę nie, tak zauważyłam, że kandydaci nie mają takiej mapy kroków, po której mogliby przejść, tak? W moim odczuciu na pewno, jeżeli mamy porobione testy talentów, warto do tego wrócić i przede wszystkim dogłębnie to przeczytać. <laughs> Czasami robimy te testy, ale nie wiemy, co w nich jest. Po drugie, popatrzeć sobie na swoje aktywności zawodowe, zobaczyć, które z nich lubimy, a które może niekoniecznie, tak? Odpowiedzieć sobie też na takie pytanie, ok, co mi się w tej pracy podoba, a czego chciałabym już w kolejnym kroku zawodowym uniknąć. I jednak będę nalegać, żeby to robić tak łopatologicznie, tak? Czyli biała karteczka, tak, co mi się podoba, czego chciałabym w przyszłości unikać, bo my się potrzebujemy dodefiniować. Na koniec i tak gdzieś te pytania padną podczas różnych rozmów z kolejnymi pracodawcami. To lepiej wiedzieć, co i dlaczego ja mówię i dlaczego to jest dla mnie ważne, albo dlaczego chcę tego unikać, albo do czego dążę, tak? Ale warto by było sobie spojrzeć i na ten swój taki profil, jeśli chodzi o talenty, i wejść w te aktywności. No oczywiście ja akurat pomagam w takich procesach, więc wiadomo, łatwo mi mówić, tak? No ale jeżeli ktoś ma ochotę ze mną popracować, to też zapraszam, tak? I wtedy po prostu przechodzimy sobie biograficznie to całe swoje CV, trochę porządkujemy ten fundament i warto sobie to zrobić, czy samodzielnie, czy z kimś, tak jak ty powiedziałaś, Tatiana. I tam zacząć z tego fundamentu układać to sobie w takie schematy i klocki, które po pierwsze nam pokażą, dobra, taka jestem i to jest ta moja prawda o sobie, o której ty mówisz, Tatiana. Taka jestem w sensie zawodowym, mam takie kompetencje, takie umiejętności, taką wartość wnoszę do organizacji i taki mam kolejny cel zawodowy. To jest proces po prostu jak każdy inny i z mojej perspektywy warto by było tak to potraktować.
Dobrze, zatem wróćmy do naszej agendy.
Mamy jeszcze przed sobą jedną bardzo ważną rzecz i temat, który chciałyśmy omówić, czyli to są te strategie związane ze skuteczną zmianą. I myślę sobie, że i ty, i ja podzielimy się swoimi perspektywami. I o różnych strategiach pewnie wielu naszych widzów i słuchaczy już czytało, próbowało wdrażać, każdy ma przed sobą i za sobą różne działania i doświadczenia. Natomiast ja chcę powiedzieć takie jedno zdanie, wiecie jak to jest, czasami jedziemy na jakieś szkolenie albo słuchamy jakiegoś wykładu, albo coś czytamy i mamy takie jedno zdanie, które nam rozwala system i jest naszym krokiem milowym, które powoduje, że nagle zmieniamy perspektywę albo patrzymy na coś inaczej. Ja kiedyś usłyszałam takie zdanie, które no, dla mnie było taką petardą, przyznam, chcę się z Wami tym zdaniem podzielić. I moja mentorka mi powiedziała tak, no dobrze, chciałabyś coś zmienić, chciałabyś dokonać czegoś, chciałabyś coś zrobić inaczej. I nie można tego dokonać bez albo bólu finansowego, albo innego rodzaju bólu, dlatego że każda transformacja zaczyna się od transakcji. I powiem szczerze, że to zdanie mnie bardzo, znaczy zarezonowało ze mną bardzo mocno. Bo ja mówię, tak, oczywiście zgadzam się z tobą i to mi też pokazało taką, wiecie, to jest pewien rodzaj takiego lustra, który nam pokazuje naszą gotowość. Bo co może być naszą transakcją? Naszą transakcją może być z jednej strony oczywiście, że ja skorzystam z konsultacji i wsparcia kogoś, zapłacę za to, tak? Chodzi o tą część materialną, bo jest to dla mnie ważne, bo to tak jest, bo wiele rzeczy, które przychodzą do nas za darmo, naprawdę ich nie szanujemy. Druga rzecz jest bardzo ważna, że tą transakcją może być również nasz dyskomfort, naszą transakcją może być również czas, który inwestujemy. To zawsze jest inwestycja, a nie koszt. Ja to tak widzę, bo to jest zawsze inwestycja w nas. I tak sobie pomyślałam, że takim bardzo ważnym papierkiem lakmusowym jest ten taki próg przejścia, kiedy ktoś mówi, chcę w coś zainwestować. I teraz, żeby była jasność, ja tutaj nie mówię o tym, że od razu mamy się rzucać na niesamowicie jakieś wielkie projekty, pracę z jakimiś osobami, które nie wiem, no, wciągną nas w bardzo, bardzo długie i kosztowne procesy, ale czasami jedna konsultacja i wsparcie z kimś pokazuje nam naszą gotowość do tego, że my chcemy coś zrobić, a nie będziemy ciągle próbować sami, sami, sami kręcić się w kółko, prawda? Nie wiem, czy masz takie doświadczenia, ale będę to powtarzać i dla mnie ma to, jak pracuję z moimi klientami i sama też widzę po sobie, tak, że transformacja zaczyna się od transakcji. To jest jedna rzecz. A druga, do której chciałabym nawiązać a propos strategii, bo to ja bym powiedziała, że to jest na początku strategii, <laughs> czyli ta inwestycja w cokolwiek, co my tutaj pójdziemy. A druga rzecz to jest to, co bym chciała powiedzieć, to jest zasada złotowłosej. Nie wiem, czy znacie ją. <laughs> Jak widzicie teraz <clears throat> na slajdzie, kto nas ogląda, A dla naszych podcasterów, słuchaczy po prostu to opowiem. Zasada złotowłosej w ogóle pochodzi z książki Atomowe Nawyki, też polecamy książkę, którą ja ją czytałam kilka razy, bardzo fajna. I zasada złotowłosej nam mówi o tym, że jeżeli my dokonujemy